Czy starsi ludzie mają tyle wigoru, żeby uczestniczyć w różnych wydarzeniach w mieście? Jak najbardziej. Czego dowodem jest, są Pyry na tacy, czyli projekt zorganizowany przez pawilon Nowa Gazownia. Wszystko to, aby zintegrować starsze pokolenie dzięki tańcowi, dzięki sztuce kulinarnej i dzięki fotografii.
Myślę, że drzemie duży potencjał. Przede wszystkim mogliśmy to dzisiaj zauważyć na naszym spotkaniu. Każdy w jakiś sposób zaangażował się. To nie było tak, że oni byli prostymi odbiorcami, którzy tutaj przyszli. Oni w pewien sposób uczestniczyli w tym wszystkim. Razem z nami tworzyli potrawy, przygotowali występy, a oprócz tego stają się również uczestnikami wystawy, która powstanie tutaj później w Nowej Gazowni. Jest to mój tak naprawdę dopiero drugi projekt, który skupia się na seniorach. Wcześniej realizowaliśmy słuchowisko, gdzie nagrywaliśmy e, sztukę Maliny Prześlugi. E, dzisiaj realizujemy Pyry na tacy, ale myślę, że w przyszłości, jeżeli będzie taka okazja, będzie możliwość napisania projektu, przyjdzie do głowy jakiś kolejny pomysł, to będziemy dalej działać z seniorami, bo ja szczerze powiem tak, ja, wydaje mi się, że my to robimy po to, żeby pokazać, że seniorzy są potrzebni te, temu społeczeństwu. My też chcielibyśmy w przyszłości, ja na przykład bym chciał w przyszłości, że, żeby było dużo zajęć realizowanych dla mnie, więc myślę, że w jakiś sposób karma się odwróci i później to dla nas będą realizowane projekty dla osób starszych.
Here we go again. We can Fly so high.
My ćwiczymy właśnie systematycznie bardzo. No i stąd kondycja jest, jak widzieliście, nie wiem, czy byliście od początku, cztery tańce tańczyliśmy bardzo ostre. No i później trzy następne też bardzo ostre, a przerwa była bardzo króciutka. Więc właśnie y, ja postanowiłam taką rzecz zrobić, zmobilizować ludzi starszych do tego, żeby sami byli zdrowi i przede wszystkim, żeby pokazać innym, że można być zdrowym, nie kwękającym, nie chorującym, nie połykającym y, tabletki, że można y, swój serial montować, a nie siedzieć przed telewizją i oglądać głupie seriale i tylko się obżerać i jeść. I właśnie y, też między innymi występowaliśmy na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Zrobiliśmy wielką furorę, bo właśnie tańczyliśmy ostro i właśnie my się bawiliśmy i publiczność się bawiła. No to może troszkę trudniej było, bo taka przestrzeń była, y, prawda, na powietrzu, mało intymna, ale właśnie y, występujemy bardzo często i naszym zadaniem właśnie jest realizacja porządnego hasła. Jeśli chcesz być zdrowym, ruszaj się.